Chwytanie i osadzenie w więzieniu byłego ministra sprawiedliwości, jak wiadomo, chorego na raka, stało się centralnym problemem polskiej polityki, najważniejszą sprawą. I myślę, że to nie jest przypadek i myślę, że tak jeszcze zostanie przez dłuższy czas, bo to nie jest jakaś indywidualna sprawa, drobna, margines polityki. To jest rzecz, która dzisiaj jest wynikiem pewnego zasadniczego, centralnego, politycznego planu premiera Donalda Tuska. To jest rzecz, ta skala, większa bądź mniejsza represji wobec byłego ministra sprawiedliwości, to jest rzecz, o którą postanowił w tej chwili oprzeć swoją politykę rząd Donalda Tuska. Rzecz, na której ma odzyskać społeczne zaufanie, ma zbudować na powrót autorytet swojej władzy, ma dotrwać do następnych wyborów, a być może nawet je wygrać. Innymi słowy, to jest kwestia fundamentalna dzisiaj dla obozu władzy, a tym samym jest to kwestia fundamentalna dla polskiej polityki.